Dziś odbyła się konferencja prasowa, na której poznaliśmy nowych prezesów Miejskiego Zakładu Komunikacji i Tarpilu. Jednak to nie koniec zmian. Obowiązki dotychczasowego prezesa Investparku Joanny Banach przejmuje jej zastępca. W konkursie wyłoniono także prezesa nowo powstającej Spółdzielni Socjalnej.
C V wszystkich osób tutaj dzisiaj siedzących jest niezwykle bogate, e, związane z tym, czym będą się u nas na co dzień zajmować.
Prezes gminnej spółki Antoni Serwacki, od lat zarządzający Miejskim Zakładem Komunikacji, oraz Ksawery Ryń, prezes spółki Tarpil, która administruje dwoma targowiskami w Pile, z dniem pierwszego kwietnia przeszli na zasłużoną emeryturę. W związku z tym wyłoniono w drodze konkursu ich następców. Ster nad M Z K przejął Tadeusz Majewski, związany z zakładem od dwudziestu lat. Targowiskami w Pile zarządzać będzie Andrzej Gabrielów, absolwent Akademii Rolniczej w Poznaniu z doświadczeniem w prowadzeniu targowiska. To nie koniec zmian personalnych w miejskich spółkach. Z posadą prezesa Investparku pożegnała się Joanna Banach, która będzie teraz odpowiadać za pozyskiwanie funduszy zewnętrznych w miejskich wodociągach i kanalizacji. Jej obowiązki przejął wiceprezes Marcin Zamojda. Na konferencji poznaliśmy także prezesa powstającej spółdzielni socjalnej. Zostanie nim niezwiązany wcześniej z Piłą Bogusław Tomczyk.